Kolejna propozycja na przygotowanie kapusty. To danie nie wymaga ani wielu składników, ani wielkich umiejętności kucharskich. Znakomity, ciepły dodatek do obiadu, zwłaszcza zimą, ale świetnie spisze się też jako samodzielne danie. Listę składników oraz dokładny opis przygotowania znajdziecie na stronie talerz pokus kropka t v. Kapustę przekładam do garnka i zalewam taką ilością wody, aby była przykryta. Dodaję liście laurowe, ziele angielskie i pieprz ziarnisty. Gotuję przez około trzydzieści czterdzieści minut. W tym czasie cebulę kroję w drobną kostkę i przesmażam na rozgrzanym oleju. Z kapusty odlewam nadmiar wody. Zostawiam naprawdę niewiele. Dodaję przesmażoną cebulę, sos sojowy, świeżo mielony pieprz, sól i łyżkę masła. Kapustę duszę do miękkości. Mimo swojej prostoty jest naprawdę pyszna w smaku. Po inne przepisy zapraszam Was na stronę talerz pokus kropka t v.